Dzień dobry, dzień dobry, pozdrowienia z Prowansji. O, właśnie nad nami leci awionetka. Witam Was z prowansalskiego pola lawandyny. Co to jest lawandyna, czym się różni od lawendy, dowiecie się z poprzedniego filmu. Chciałam Wam troszeczkę powiedzieć o tym, w jaki sposób możemy używać lawendy, dlaczego w ogóle używamy lawendy do gojenia się ran, na wszelkie ukąszenia. Wiele osób właściwie o tym nie wie. W większości osób lawenda kojarzy się z poduszkami z lawendą, z uspokojeniem, z relaksem. Natomiast jedną z głównych medycznych funkcji <laughs> lawendy jest przede wszystkim gojenie ran. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że bardzo często formułuję właśnie z lawendą w ten sposób i nowoczesna aromaterapia powstała właśnie dzięki temu zastosowaniu lawendy. W ręku w ogóle trzymam maść arnikową i zdałam sobie sprawę, że ta maść, która początkowo miała być zrobiona stricte pod gojenie właśnie różnych urazów, ma w ogóle błędną nazwę. Nazwano ją maścią arnikową, ale tak naprawdę w środku ma lawendę, Helichrysum italicum, e, immortelle, czyli kocankę, która też tutaj rośnie e, i jest świetna na gojenie, ma lawendę, także ma tutaj takie trio gojące. I dlaczego ją nazwałam arnikową tylko, to nie wiem. Nie wiem, co się, <laughs> co się wydarzyło. Bardzo trudno jest mi, <laughs> jest mi w tym momencie e, powiedzieć. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że nowoczesna aromaterapia, jaką znamy teraz, powstała właśnie dzięki olejkowi lawendowemu. Dlaczego? Ojciec aromaterapii, w ogóle nowoczesna aromaterapia wywodzi się z Francji, taka współczesna, nowoczesna, współczesna we Francji, gdzie na początku dziewiętnastego wieku, przełom dziewiętnastego dwudziestego wieku, e, zaczęto się interesować tym, jak działają olejki eteryczne w taki troszeczkę naukowy sposób, e, jak one działają poza perfumerią, poza tym, że sprawiają, że mam bardzo ładny zapach. E, pamiętajcie, że większość dawniej żniw lawendowych, olejków lawendowych było stosowane przez aptekarzy, ale aptekarz często był też perfumiarzem. Jeśli będziecie kiedyś zagłębiać w historię perfum, to zobaczycie czasami po Prowansji chodzili tacy perfumiarze, aptekarze, mieli masę tutaj magicznych swoich em, buteleczek na różne, e, na różne dolegliwości i tam znaleźlibyście olejki eteryczne. To jest pierwsza rzecz. Ale historia nowoczesnej aromaterapii zaczyna się we Francji i zaczyna się z René Godefroy. René Godefroy był francuskim chemikiem, który, ale sobie ubrudziłam wszystko, który, ale jest tak pięknie, że chciałam usiąść i wam nagrać, prowadził eksperymenty nad olejkami eterycznymi i legenda głosi, że któregoś dnia się poparzył. I pierwszą rzeczą, którą zrobił, jak poparzył sobie rękę, było to, że gdzieś obok miał po prostu jakąś zlewkę z olejkiem lawendowym i włożył rękę do tego olejku lawendowego. Poparzenie, które miał, było poparzeniem chemicznym, czyli rozległym, trudno gojącym się.
I on to zrobił w takim odruchu, mm, że tak głosi legenda, takim naturalnym odruchu człowieka, że co wezmę, włożę do wody. I co się okazało? Okazało się, że po kilku dniach rana nie tylko się pogo- nie pogorszyła, ale zaczęła się goić. I po kilku tygodniach praktycznie na ręce nie było śladu po właśnie tej e, rozległej ranie pochodzenia chemicznego. No i René Gattefossé jako naukowiec zainteresował się tym. Sobie pomyślał, hmm, dlaczego tak jest? Jestem zszokowany. I zaczął właśnie badać em, olejek lawendowy pod takim kątem e, gojenia się ran. E, Jego badania przerwała pierwsza wojna światowa. Podczas pierwszej wojny światowej, możecie pamiętać historię albo nie, była to bardzo, bardzo brutalna wojna w okopach. I co to znaczyło? Że żołnierze często byli, słuchajcie, na jednej pozycji, okop numer jeden, okop numer dwa i oni tam miesiącami do siebie strzelali, ponieważ ludzkość jest taka głupia <laughs> i się nigdy nie uczy. Strzelali do siebie miesiącami, siedzieli w tych okopach i w tych okopach dosłownie gnili. Padał deszcz, siedzieli w okopach, rzucali tylko tak zwane nowe mięso armatnie, czyli nowych ludzi. I zaczęły się tam okropne choroby, gangrena, mm, wszystkie rzeczy związane z właśnie, związane z gniciem ciała, mm, niedoleczone rany. I Gattefossé również tam pracował ze swoją ekipą i on tam zaczął stosować właśnie olejki eteryczne. Takich, e, powiem wam, że w takich okolicznościach, to są choroby, których my sobie teraz nie wyobrażamy, po prostu. Stany, które sobie nie wyobrażamy. Tam generalnie amputacja za amputacją, jak ktoś miał szczęście, to przeżył tą amputację. E, możecie sobie poczytać, ile osób po pierwszej wojnie światowej wróciło po prostu kalekami i to, to byli szczęśliwcy. I on zaczął tam eksperymentować właśnie w szpitalach polowych z różnymi olejkami eterycznymi. E, nie tylko z lawendą eksperymentował, eksperymentował też między innymi z olejkiem goździkowym. No i okazało się, że ma bardzo, bardzo dobre wyniki właśnie jeśli chodzi o rany. Nawet takie właśnie gangreniczne, trudno, trudno gojące się, jątrzące się. I właściwie ta wojna była jego takim prawdziwym laboratorium. To nie było takie, wiecie, laboratorium na zasadzie, że gdzieś tam ktoś siedział, tak teraz robił teoretyczne abstrakty, bo wtedy nie było czasu się zastanawiać. Albo bierzesz to, co jest z natury, albo umierasz. Po prostu. To był moment krytyczny, gdzie brakowało leków, więc ci lekarze robili co, chcie-, co mogli. I właśnie wtedy olejki też zaczęły działać. I od tej pory zaczęto interesować się olejkami eterycznymi. Gattefossé później założył taką fundację Gattefossé, która do tej pory um, istnieje i propaguje taką nowoczesną aromaterapię, też kliniczną. Co roku mają konkurs e, aromaterapii klinicznej właśnie, gdzie um, często takie ekipy właśnie ze ustaleń klinicznych um, Mogą się zgłosić i, i można właśnie mm, coś, coś fajnego z nimi zrobić. Oni też pomagają takim właśnie know-how aromaterapii klinicznej, tworzyć procedury i tak dalej. Bardzo, bardzo ciekawa fundacja, René Garfoy. No i tak powstała właśnie nowoczesna aromaterapia. Zaczęła się później rozwijać po drugiej wojnie światowej, kiedy odkryto chromatografy.
Co dokładnie się dzieje w takim olejku, dlaczego właśnie jeden działa, drugi nie działa i tak dalej. E, no i teraz właściwie badania nad olejkami eterycznymi, nad aromaterapią wystrzeliły w górę. Od właściwie pandemii do teraz ich jest masę, masę, masę. Olejku lawendowego nadal używamy. Używa się go w aromaterapii klinicznej, też często właśnie, e, przy trudno gojących się ranach. Takie trudno gojące się rany, kiedy one powstają, powstają na przykład przy odleżynach u pacjentów paliatywnych, czyli takich, e, którzy już umierają, gdzie ich leczenie polega na, e, redukcji bólu. W hospicjach, u pacjentów starszych, to się nazywa czasami geriatrycznych, powstają u pacjentów onkologicznych także. Są dość często też znane takie poparzenia po radioterapii na przykład. Olejku lawendowego, jeśli się wie, jak go używać, e, też się czasami używa, e, w aromaterapii okołoporodowej, w mieszankach. E, ja jak formułuję, to prawie zawsze dodaję olejek lawendowy. Nie z lawandyny, ale lawendowy. E, właśnie dlatego, że wiem, że daje on wiele więcej, o mam okulary, mam, że daje on wiele więcej niż tylko ładny zapach, że jest to jeden z najbardziej przebadanych, przetestowanych na świecie, bezpiecznych olejków eterycznych. Przepiękny. Wielu osobom wydaje się, że to jest zapach, to jest olejek oklepany. Ja czasami też już nie chcę pracować z lawendą, bo mówię, a lawenda to już tyle z nią pracowałam, a, ale potem zawsze do niej wracam, widząc efekty. E, bardzo, bardzo często daję ją do mieszanek, innych również, również olejków eterycznych. Także tak, tutaj się narodziła we Francji Południowej nowoczesna aromaterapia i możemy być bardzo, bardzo wdzięczni za to, że możemy korzystać tutaj z mocy natury, że wiemy, że działa, jak działa, dlaczego działa i dalej z nią pracować. Trzymajcie się ciepło. Do sczytania.